Zapraszam na scenę Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy!
Prezydenta Warszawy!
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Słuchajcie, Warszawa jest ze swoimi nauczycielami, nauczycielkami i nauczycielami. Tak było zawsze i tak będzie zawsze. I dzisiaj staję przed wami jako gospodarz tego miejsca, ale staję przed wami przede wszystkim jako rodzic i również jako nauczyciel akademicki. Po to, żeby przede wszystkim wam serdecznie podziękować za tę niesłychaną pracę, którą wykonujecie z naszymi dziećmi i wyrazić słowa solidarności. Jesteśmy z wami. Chciałem, chciałem wam serdecznie wszystkim bardzo podziękować. Chciałem podziękować, jeżeli tutaj są z nami nauczycielom i nauczycielkom ze szkoły sto pięćdziesiąt osiem, czyli mojej podstawówki, nauczycielom i nauczycielkom z liceum imienia Reja, czyli mojego liceum, no i oczywiście nauczycielom, którzy uczą moje dzieci, dlatego że wszyscy tutaj jesteśmy jako rodzice i za to chcieliśmy wam serdecznie podziękować.
Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Chciałem wam powiedzieć jedną ważną rzecz, a mianowicie taką, że wiecie dobrze, że przede wszystkim edukacja jest odpowiedzialnością rządu, że organizacja egzaminów to jest odpowiedzialność rządu, ale my robimy wszystko jako samorządowcy, stajemy na głowie, żeby tam, gdzie rząd jest niewydolny, żeby część odpowiedzialności przejąć na siebie i żeby was wesprzeć. I dziękuję bardzo wam za to, że wytrwaliście, że udało się nam zorganizować w bardzo trudnych okolicznościach egzaminy, dlatego że nie damy zepchnąć odpowiedzialności za brak profesjonalizmu i za tę niesłychaną butę i arogancję. Nie będzie ta odpowiedzialność spychana na nauczycieli. Nie damy sobie na to pozwolić.
Nie damy! Nie damy!
I chciałem wam jeszcze jedną rzecz obiecać, a mianowicie zrobimy absolutnie wszystko, żeby te pieniądze, które nie zostały wam wypłacone w pensjach, żeby one wróciły do szkół, żeby one w szkołach były i żeby zostały wam wypłacone w postaci dodatków. Dlatego, że bijecie się za naszą wspólną sprawę. Bijecie się za jakość edukacji i za jakość społeczeństwa. Bo czym lepiej wykształcone będą nasze dzieci, tym trudniej je będzie oszukać albo z nimi zmanip- albo je zmanipulować. I to jest dla nas najważniejsze.
Cała Polska z nauczycielami! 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 I na koniec, słuchajcie, na koniec, na koniec chcę wam powiedzieć, że najważniejsze jest to, że dzisiaj wszystkie oczy całej Polski są na was zwrócone. I to właśnie wy uczycie dzieci, ale również całe społeczeństwo tego, co najważniejsze, a mianowicie postawy obywatelskiej i odwagi. I za to wam strasznie chciałem podziękować. Ja nie bez kozery wymieniłem swoje szkoły, dlatego że szkoły moje i moja podstawówka, i moja liceum, i moje liceum. Moi wspaniali nauczyciele właśnie tego w bardzo trudnych komunistycznych czasach mnie uczyli. Postawy obywatelskiej odwagi. I zacząłem tak naprawdę swoją misję od tego, że zostałem wybrany na szefa samorządu w szkole, w liceum w osiemdziesiątym ósmym roku. I właśnie dzisiaj dzieci od was się tego mogą nauczyć. Postawy obywatelskiej, determinacji i odwagi. I za to wam chciałem bardzo jako ojciec, jako rodzic i jako nauczyciel akademicki, który później uczy dzieci, które wy uczycie wcześniej, serdecznie podziękować. I zawsze będziemy przy was stali, pamiętajcie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Samorząd, samorząd Warszawy na czele z Rafałem, z panią wiceprezydent Renatą Kaznowską pokazał, jak można sprawnie działać. Pokazał, że nasze warszawskie szkoły nie są byle jakie. A mogły być. Także słuchajcie, bardzo dziękujemy samorządom nie tylko Warszawy, ale wszystkich tych gmin, które zrobiły wszystko i robią wszystko dalej podczas strajku.
Ja mam dla was jedno zawołanie. Oświata, Warszawa, wspólna sprawa. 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 Oświata, Warszawa,
Wspólna sprawa, oświata, Warszawa.
wspólna sprawa. Pokażcie wykrzykniki!
Słuchaj, słuchaj narodzie, cała nadzieja jest w kodzie.